Pierwsza piątkowa pętla Rajdu Finlandii wiązała się ze spodziewaną dramaturgią. Na trzecim odcinku specjalnym rajdu jazdę zakończyli na dzisiaj Ott Tanak i Martin Järveoja. Estoński pilot trafił do szpitala na obserwację. Na razie nie wiadomo, czy załoga wróci do jazdy w sobotę. Więcej szczęścia mieli Thierry Neuville z Martijnem Wydaeghe. Pętlę kończą na piątym miejscu w generalce, a największe straty ponieśli przez przestrzelony zakręt. Po południu w akcji nie zobaczymy Takamoto Katsuty oraz Aarona Johnstona. Japoński kierowca uderzył w drzewo na piątym odcinku specjalnym. Walka, by dojechać na czas do serwisu, skończyła się niepowodzeniem. Z losem momentami igrali Sebastien Ogier i Vincent Landais. Na razie omijają ich jednak poważniejsze problemy i zajmują trzecie miejsce. Na drugiej lokacie znajdują się Elfyn Evans oraz Scott Martin. Rzutem na taśmy na ostatnim OS-ie pętli wyprzedzili ich faworyci lokalnych kibiców Kalle Rovanperä z Jonne Halttunenem. Tylko dwa odcinki z czterech w piątkowy poranek zdołały przejechać załogi Junior WRC. Debiutujący w tej kategorii Hubert Laskowski i Michał Kuśnierz notują czasy w środku stawki. Debiut na fińskich trasach ma także druga z polskich załóg, Grzegorz Bonder i Paweł Pochroń.